Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony Ziksik. Dzisiaj jesteśmy w Human Fall Flat, odcinek czwarty. Jest oczywiście z nami od początku serii, jak to było, nasz Granacik.
Tak,
Granacik.
To jestem ja, Granacik. I tutaj zobaczcie, tutorial, jak rozwalić kłódkę.
Nie róbcie tego w domu.
A znaczy, jak nie rozwalać kłódki, bo trzeba być nie gangsta, czyli nie można być mną.
<laughs> No dajesz. Wow. Za pierwszym ciosem.
I wyciąg...
Go, go.
<coughs> Sorry, przekaszlało.
Wszystko dobrze? Granacik?
Sorry, przekaszlało mi się.
Ty, bo ja drzwi nie umiem otworzyć.
A ja już umiem.
O.
Ta kłódka przeszkadzała.
Ui. I yep.
Panie Ziksik, pokaż, jak się to powinno robić, ale potem ja pokażę.
A tu. Ja tu drogim widzom pokażę tutorial przechodzenia czegoś takiego.
<laughs>
Najpierw trzeba wycelować. O. W jedną. Ja nie mogę. No rób to. Naceluj tam.
Pomogę.
Granacik naceluj. I teraz w jedną.
I w dół.
I w drugą.
Dobra, chodź.
I w tą.
I uwaga, nie powtarzajcie tego w domu, co ja za chwilę zrobię.
I jesteśmy. <laughs> No, nie róbcie tego.
Naprawdę, jak to zrobić?
Ale w Human Fall Flat możecie.
Tak, w Human Fall Flat to możecie zrobić. Ale w domu, oj, oj, oj.
A mogę ja polecieć?
Nie róbcie w ogóle tego w realu. W grach możecie.
O!
A!
Wyleciałem dalej.
Zostałeś wystrzelony dalej! No to ja...
No. No to tak się skończyło, gdy się złapie. No i
Ty mnie złapałeś.
ja złapałem ciebie. Ja się ciebie złapałem.
No właśnie.
I polecieliśmy.
Wiem. Poleciałem krócej i teraz muszę znowu lecieć.
Nie musisz lecieć, przecież możesz spaść do Voida.
Nie, ale nie, ja chcę pokazać, jak ja dobrze latam. Lecimy fru!
O, jest! O ja! Ale z wrażenia spadłem.
Dlatego jestem przed tobą, bo lecimy fru.
Lecimy fru!
Ty już od razu nie wchodź tutaj, tylko ciągnij to na czepę.
O, otwieraj drzwi.
Ciężarówka. Jedziemy do Pragi. Kierunek Praga. Skręć. Za 10 metrów skręć ostro w lewo. <laughs> Kręcę w lewo. Dobra, nie będziemy przedłużać. Lećmy. 4 minuty nagrania. O, granacik, no. Gdzie ty? Czekaj, ja chcę ja będę chciał coś widzom pokazać. Pokażę wam, kto przynosi prezenty. Wam pod choinkę. Patrzcie. Ziksik wam przynosi prezenty pod choinkę.
A pamiętasz, Zizi, jak kiedyś jak wygraliśmy z innymi graczami, ale wtedy się nie nagrywało, to ja po prostu chodziłem ludziom po kominach.
No. Hop.
I tutaj na latarni. Nie róbcie tak, jak ja zrobiłem.
Ja nawet tego przy nagrywaniu nie nagrałem. O, nie róbcie tego w domu.
Jaki piękny parkurek.
Human Fall Flat możecie, ale w domu tego nie róbcie. Za żadnym pozorem.
Zobaczcie na mnie. Ja za chwilę przeskoczę dwa.
Mój prawnik, kiedy jedzie do rządu. <laughs> Normalnie taki... Opa. No ja nie. Mami tu się... Pomóż! Dobra, robimy to jeszcze raz dla widza. Widzu tego nie odzobaczy. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Teraz prawnik zrobi na dwa.
Na dwa.
Zobaczysz.
Oj. Coś ci się nie... Ała, co robisz? Patrz się pod nogi. XD. Patrz się wtedy pod nogi. Granat.
Tak szczerze, jeszcze chyba nigdy nie przeszłam tej mapy do końca.
Szczerze, ja chyba też.
A ty, Zipsi? Bo mi się po prostu...
Spróbuję na jeden raz.
O. Na dwa razy. Nie róbcie tego w domu. W Human Fall Flat oczywiście, że możecie. Ziksik i Granacik wam na to pozwalają. Ale tak się kończy. W realu.
Tylko Ziksik, tylko Ziksik. Tylko Ziksik pozwala. Granacik nie pozwala. Bo jeśli umrzecie w Humanie, to nie moja wina. Tylko Ziksik.
Ziksika. Łop. Hopa!
Tu.
Gdzie ty jesteś?
Na następnym.
No było saving rzeczywiście.
Na następnym ja jestem.
Teraz muszę to zrobić dla widza.
A w ogóle to jest już nasze drugie podejście, bo za pierwszym razem Ziksik do konsoli nie włożył pendrive'a.
No i się nie nagrało, fajnie. Znaczy się nagrało, ale...
Znaczy nagrało się, ale tylko na Xboxa.
No i tam się nagrało z 3-4 minuty. Bo sobie zapomniałem z laptopa, na którym montowałem filmik.
A!
Zapomniałem sobie przełożyć pendrive'a. Fajnie więc. Musimy to robić od początku. Na szczęście dużo nie straciliśmy, co nie, Granacik?
No.
Bo to tylko te 4 minuty życia. <laughs>
A!
Hop.
Jesteś. Nie wiem, czemu ja się tak drę.
Ja też nie wiem. Ale ja... Co ty zrobiłeś? <laughs>
<laughs>
Będzie funny moment.
Ej, chwila, nie. Chyba możemy tam przeskoczyć. Chyba.
Chyba nie.
Chyba nie.
<laughs> A ja nie mogę. Co się stało? Opa. Wee. I believe I can fly. No, ja nie mogę.
Czekaj, szukam przejścia. I chyba znalazłem.
Jakie?
Czyżby to będzie oszustwo?
Tylko zaczekaj. No, jesteś.
Op. Ale jakby ktoś chciał wiedzieć, a nie pamiętam, czy mówiłem to w wcześniejszych odcinkach, wszystko jest nagrywane z Xboxa Series X. Dokładnie.
No, znaczy u niego z Series X, u mnie jest z Xboxa One.
No. No.
Dlatego, bo jestem biedakiem.
<laughs> Nie no, znaczy chodzi o to, że ja nagrywam.
Kierowniku, daj 5 złotych. Kierowniku, daj 5 złotych.
Nie dam ci.
Ja mam tylko One'a. Ja mam tylko Xboxa One'a. Daj 5 złotych, kierowniku.
Nie dam ci. Pajo jajo. Co?
Ty masz bajo, jaju.
Co mnie trzymasz?
A dobra, bo ja myślałem, że ty mieczy masz.
Ja też tak myślałem, ale puściłem i takie, co jest? Ja nie mogę, trzeba główkować.
Ja ostatnio lubię się drzeć, nie wiem czemu.
I co my mamy zrobić? Może mamy wskoczyć do otchłani?
Otchłani znajdziemy tylko otchłań, więc nie skacz tam.
Może tu jest następny level? Wow! Olśniło mnie. Już 11 minut nagrania i co tylko się stanęło, to się stanęło.
Nie wiem, czy my kasujemy to nagranie.
Granat.
Nie wiem, czy my kasujemy to nagranie, czy co.
No zostaw mnie. Może się nam uda przejść.
Na pewno to przeskoczę. Chwila. Bo tutaj jest lag, gdzie można tutaj jakoś wyjść. Widzisz mnie?
No widzę.
I trzeba tylko po prostu jakoś tak perfekto.
No ja nie mogę. Dobra. Idziemy na... O, hopa. Chyba podejście numer 407 tysięcy jest. Hop. No i się nie udało. Hop. Żyj, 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 żyj. Pomóż! Pomóż mi, granacik.
Już, lecę. Isiu! Nie, ratunku, ratunku, ratunku.
Eł.
Da się to jakoś inaczej przejść? Co by tu zrobić? Nie ma.
No ja dałbym radę stąd wyjść i przejść, ale to jest zbyt trudne.
Mówisz, żebyś dał, to czemu tego nie zrobisz?
Znaczy, zbyt długo by się to robiło. Mogę teraz to zrobić, bo w sumie teraz to zrobię, ale to będzie zbyt długo trwało.
A co chcesz zrobić?
Więc może Ziksik zrobisz tutaj cięcie na jakieś pół godziny.
Nie. No ja nie mogę. Co się dzieje? No ja nie mogę, no widzowie, no. Zobaczcie to. Granacik, czemu ty to wpuściłeś do wody?
Ja chciałem tylko, żeby ci się łatwiej było wejść po tym.
I co, przypadkowo weszłeś do wody?
Tak.
Okej, dłuższy lot będzie jak... A co ty chcesz zrobić, Granacik? Żeby przejść?
Ja się wspinam na górę.
Aha.
O nie.
O!
Nie wiem czemu jak się huśtam, to moja ręka ląduje tylko niżej. O! Już wyżej ląduje.
No nie uda.
Nie, niżej wylądowała.
<laughs> Ty się tu wspinasz. Czemu tu?
Dlatego, bo tutaj jest najniżej. Widzisz, jak ja już wysoko jestem?
No widziałem.
<gasps> Za chwilę będę mógł wejść.
Hop. O nie no, co jest?
Ja nie mogę, widzowie, za to poświęcenie musicie dać łapkę w górę i suba. Aby mnie pocieszyć, bo to kurde się nie chce przejść. Ech, mi się...
Ja już jestem centymetr od wejścia. Więc no.
No widzę.
Ja już jestem centymetr od wejścia, więc... Ej! Nie przeszkadzaj mi! Panie! Ja tutaj próbuję wejść. Jeśli nie będę się trzymał, to spadnę. A ty wszystko robisz, żeby spadł. O. I dzięki mnie już nie będziemy musieli jakoś kombinować. Tam jest ta armata, pamiętasz? Jak strzelałam kiedyś z niej?
No. <laughs> Nie umiem się tak rozhuśtywać. Powiedz mi, granacik
Ja wiele razy musiałem się huśtać.
klawiszologię, co ty robisz, że ci się udaje?
Jestem na górze.
Tak łapkę po łapce.
Jestem! Za chwilę będziesz miał saving. Jest saving.
No. Dobra, nie chce mi się tego robić. Idę. To będzie chyba najdłuższy odcinek z Human Fall Flat. A ja takich nie lubię robić długich. Najgorsze są najdłuższe.
Wiesz co, no to może zrobimy razy dwa, że ten level będzie trwał dwa odcinki.
No to chyba tak zrobimy. Bo już jest 18 minut. A to widzimy się w następnej części, w części drugiej. Zobaczymy się i...
W części drugiej tego levelu, czyli w piątym odcinku.
Nie,
No to pa, pa.
w czwartym odcinku piątym. No to widzimy się w części drugiej.
W piątym. W części drugiej, czyli w piątym odcinku.
No, znaczy nie w piątym, w czwartym odcinek drugi. No to my się widzimy no za jakiś czas.